Ale ręka ciągle.
Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej przed meczem Betard Sparta Wrocław For Nature Solutions K S Apator Toruń, który odbędzie się w niedzielę dziewiątego czerwca o godzinie szesnastej piętnaście. Są dzisiaj z nami trener drużyny Dariusz Śledź. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I kapitan naszej drużyny Maciej Janowski. Cześć, Maciek.
Dzień dobry.
Panowie, na początek pytania, które wpłynęły do nas w serwisie Accredito. Pytania od Magdaleny Świergały ze Speedway Ekstraligi. Na początek do trenera. Trenerze, zostały trzy kolejki do rundy zasadniczej. Następnie tylko play-offy i walka o medale. Czy już zaczyna pan powoli przygotowywać plan pod potencjalnego rywala w play-offach?
Nie, nie, nie. Koncentrujemy się na tym, co, co w najbliższej przyszłości przed nami. Koncentrujemy się na meczem, na, na, na meczu z, z Apatorem Toruń, także zakończymy rundę zasadniczą, wtedy będziemy analizować play-off.
I drugie pytanie od Magdaleny Świergały. Pytanie do Maćka. Maciek, zdecydowanie skuteczniejsza jazda od meczu wyjazdowego w Gorzowie, gdzie przywiozłeś jedenaście punktów z bonusem. Następnie pierwszy półfinał w Grand Prix. Czym jest to spowodowane? Czy to może lepsze ustawienia sprzętowe, czy bardziej agresywna jazda, a może mentalne nastawienie?
Wydaje mi się, że po, po jakimś procencie chyba z każdego, e, z, z każdej z tej rzeczy. E, nie wiem, wydaje mi się, że od pewnego momentu troszeczkę lepiej dogadujemy się ze sprzętem i e, też w międzyczasie zmieniliśmy troszeczkę ustawień, więc e, wydaje mi się, że teraz, e, tak jak napisała Magda, tak? Od pewnego momentu e, wygląda to zdecydowanie lepiej.
Okej. Tylko te pytania wpłynęły w serwisie Accredito, ale jeszcze mm, dostaliśmy też zapytanie o naszych juniorów. Trenerze, tutaj właśnie a propos tego dogadywania się ze sprzętem. Na niedzielny mecz po drobnej kontuzji wraca Kacper Andrzejewski. Z kolei Mateusz Panicz ostatnio w jednym z wywiadów narzekał na te problemy wspomniane ze sprzętem. Czy może się trener do tego odnieść?
Mogę się odnieść. No tak, rzeczywiście w, w kolejnym meczu pojedzie Kacper Andrzejewski, wraca, po, pokochała go wrocławska publiczność, pamiętamy tutaj za ambicje. Natomiast no, co do problemów Mateusza, ja myślę, że Mateusz korzysta ze wszystkiego, co, co, co możemy mu zaoferować najlepsze, czyli ma sprzęt od topowego tunera i nie podejrzewam, że, że ten program, problem leży Mateusza gdzieś tam w sprzęcie. Myślę, że składa się na to więcej rzeczy, gdzieś tam może nastawienie mentalne, motywacja. Na pewno te problemy, moim zdaniem, nie leżą w sprzęcie.
Okej. Maciek, za trzy tygodnie na olimpijskim żużlowym mundial. Powiedz, ile znaczyłoby dla Ciebie zdobycie złotego medalu z reprezentacją Polski?
Na pewno jest to um, Jest to ogromna sprawa i, i dlatego też się ścigamy na najwyższym poziomie. E, czy to jest mistrzostw, czy to jest, czy to są Mistrzostwa Polski, czy drużynowy finał Mistrzostw Świata. Em, za każdym razem, kiedy wyjeżdżam na, na, na stadion, staram się dawać z siebie sto procent, więc y, na pewno jeżeli pojawię się w składzie, to, e, to będzie tak samo i e, no byłoby pięknie u siebie w domu, przed swoją e, publiczno-, publicznością, e, na, na, na pięknym obiekcie, w, bał-, w biało-czerwonych barwach. Na pewno to, to będzie fajne uczucie.
No właśnie, a propos obecności w składzie, selekcjoner reprezentacji Polski Rafał Dobrucki powiedział ostatnio, że nie wyobraża sobie składu bez Maćka. Trenerze, pytanie do trenera, kogo trener by powołał do reprezentacji, gdyby był trener, trenerem reprezentacji?
Nie będę wchodził w buty Rafała Dobruckiego, na pewno wie, co robi. No, gdyby się mnie zapytał o radę, to na pewno ja bym mu podsunął kandydatury Maćka i Piotra, z oczywistych chyba powodów. Eee, wierzę, że Rafał dokona najlepszego wyboru.
Okej. Okay. To wszystkie pytania, które przygotowaliśmy. Jeżeli są pytania z sali, to zapraszam. Proszę bardzo.
Mm, jeszcze raz dzień dobry, trenerze Maciek. Mm, Alicja Lapen z Ekstraliga T V. Chciałam trenerze zapytać, jakie aspekty bierze się pod uwagę, jeśli chodzi o planowanie, tak naprawdę nazwijmy to taktyki przedmeczowej. Nie chodzi mi o ten konkretny, ale ogólnie na co musi zwrócić uwagę trener.
Ja, ja powiem tak, mecz jak się zaczyna, to niewiele można zaplanować tak naprawdę, bo, bo trudno jest zaplanować, że w tym biegu Maciek wygra, w tym będzie drugi, a w tym znowu wygra. No, jak gdybym to potrafił zrobić, to mm, och, byłbym guru, siedziałbym sobie ze szklaną kulą i udawał, że wiem wszystko. E, natomiast mecz, mecz żyje swoim, swoim życiem i trzeba reagować dynamicznie. My możemy sobie gdzieś tam w głowie założyć pewne jakieś tam założenia i, i gdzieś tam sobie na sucho przejechać ten mecz. Natomiast jak się zaczyna, to, to wszystko, to, to, to jest żywy organizm. Dzieje się i trzeba reagować na bieżąco.
I do Maćka jedno pytanie, też a propos drużynówki. Czy dla Ciebie akurat to jest ciekawsza forma niż ten S O N, czy akurat S O N jest bardziej wyrównany, może teoretycznie, jak z Twojej perspektywy by to wyglądało?
Dawno nie, nie jeździliśmy e, Pucharu Świata, więc e, wydaje mi się, że to jest e, troszeczkę już taka nawet zapomniana e, rozgrywka i dobrze, że wracamy do niej, ponieważ e, towarzyszą mi znakomite wspomnienia z ostatnich Pucharów Świata, e, atmosfery w parkingu, atmosfery na stadionach, więc e, czy S O N, czy Puchar Świata, na pewno e, nie będę tutaj gdzieś tam dyskutował, co, co lepsze, co wolę. Wiadomo, że każda z tych formuł e, po coś została e, stworzona. Faktycznie może, może S O N jest większym utrudnieniem, a, a, a Puchar Świata jednak mam nadzieję, że pokażemy tutaj naszą siłę.
Dziękuję pięknie.
Okej, to dziękujemy, to były wszystkie pytania. E, Zapraszamy raz jeszcze e, mecz Betard Sparta Wrocław, e, For Nature Solutions K S Apator Toruń, niedziela, godzina szesnasta piętnaście na Olimpijskim i zapraszamy serdecznie Państwa na właśnie wspomniany drużynowy Puchar Świata, dwudziestego piątego dwudziestego dziewiątego lipca tutaj we Wrocławiu. Bilety są cały czas dostępne na stronie bilety kropka w t s kropka p l. Serdecznie zachęcamy tutaj do przyjścia i do kibicowania. Dziękujemy, do widzenia.